Witam serdecznie ze słonecznej Florydy, Jaśmin z tej strony. Dzisiaj będzie o licencjach na broń. Powracamy do cyklu pod tytułem Broń na Florydzie, czyli w takim, takim krótkim minicyklu ja, ja opowiadam o różnych zasadach, prawach i y, znanych lub nieznanych kwestiach posiadania, posługiwania się bronią na Florydzie. Dlaczego na Florydzie? Dlatego, że po prostu przepisy stanowe, one się bardzo różnią od stanu. Ja mieszkam na Florydzie, znam przepisy tylko i wyłącznie florydzkie, co nie oznacza, że po prostu podobnych przepisów nie ma na, w różnych innych stanach. Natomiast po prostu muszę od razu zaznaczyć, że to, o czym mówię i o czym będę mówić i w tym odcinku, i w tym odcinku, i we wszystkich podobnych w tym, w tym cyklu, to jest oczywiście Floryda, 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 tylko wyłącznie Floryda. Dzisiaj będziemy rozmawiać o licencjach na broń. Czy trzeba mieć licencję, żeby posiadać broń? Co trzeba zrobić, żeby po prostu e, taką broń kupić? Może sam proces kupna oczywiście dzisiaj nie będziemy na ten temat rozmawiać, natomiast po prostu co trzeba zrobić, żeby broń posiadać, jakie są różnice, jakie te licencje są, jakie prawo panuje na Florydzie. Więc e, jeżeli chodzi o samo posiadanie broni, to tego w ogóle nie trzeba mieć żadnej licencji. Po prostu przychodzimy do sklepu z bronią, zakładając, że, że, że mamy odpowiednią ilość lat, albo osiemnaście, albo dwadzieścia jeden, w zależności od tego, czy to jest broń krótka, długa i tak dalej. Pokazujemy prawo jazdy, czy tam inny dowód osobisty. Znaczy dowód osobisty, no po prostu jakiś tam dokument ze zdjęciem, tak? I po prostu możemy daną broń zakupić. Jak wygląda kwestia zakupu, to ja Wam to pokażę po prostu jakoś tak w osobnym odcinku, tak po prostu, żeby Wam pokazać, jak wygląda ten cały formularz i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj będzie o samych licencjach. Natomiast to nie ma żadnego problemu. Można kupić broń krótką, długą, myśliwską, półautomatyczną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jest jedno ograniczenie w kwestii posiadania broni. Mianowicie trzeba mieć y, specjalną licencję, to w ogóle jest bardzo trudne. Ja, to jest właściwie wyjątek, bardzo mało kto to posiada, to jest na broń pełni automatyczną. Broń pełni automatyczną można posiadać, natomiast do tego trzeba, nie dość, że tam trzeba zapłacić jakąś specjalną licencję, jak chyba dwieście dolarów kosztuje, to na dobrą sprawę ta broń musi być wyprodukowana przez, przed tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, więc już jest właściwie no, dość wiekowa, tak, musi mieć ze trzydzieści lat. Um, tam są oczywiście różne tam triki, myki, które ludzie robią, ale efektem czego, ponieważ tej broni jest coraz mniej na rynku, tak, a popyt jest w miarę duży, no to ceny tych, tych egzemplarzy, które, które są możliwe w, do, do, do otrzymania, do, do kupienia, nawet jeżeli posiada się licencję i tak dalej, i tak dalej, sięgają jakichś horrendalnych sum, jakichś kilku, kilkunastu czasami tysięcy dolarów, więc po prostu mało kto to robi. Um, jeżeli chodzi w ogóle o strzelanie z broni automatycznej, to tam można czasami na strzelnicach to zrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast samo posiadanie nie. Jeżeli chodzi o bronię, Bo posiadanie broni w ogóle krótkiej, długiej i tak dalej, i tak dalej, jak mówię, wystarczy do tego licencja. Jeżeli chodzi o y, kwestię broni krótkiej, to tam jest, to tu jest jakiś taki, y, to, to jest jakaś taka zasada, że po pierwsze, mm, mm, trzeba mieć y, jakby w jakimś stopniu udowodnić, że się jest rezydentem Florydy, żeby kupić broń krótką na Florydzie. Jeżeli chodzi o broń długą, to nie ma najmniejszego problemu, można być z innego stanu, natomiast broń krótką trzeba być udowodnić, że jest się z Florydy. Jeżeli jest się z jakiegokolwiek innego stanu, nie można broń, kupić broni krótkiej. Tak samo po prostu podobno jest w innych stanach, że po prostu broń krótką y, mogą kupować tylko rezydenci stanu. Na dodatek wszystkiego, no to jeszcze jest coś takiego, że na przykład jeżeli kupujemy broń długą, no to musimy oczywiście zapłacić za, za, za każdym razem, kiedy kupujemy broń, no to w takim wypadku musimy tam zapłacić, yy, to zazwyczaj w cenie broni, tam za to jakoś tam specjalnie nie, nie dodają żadnych pieniążka, żadnego pieniążka, trzeba zapłacić za po prostu background check. Co to jest background check? No to jest po prostu sprawdzenie w bazie F B I, czy, czy w ogóle nie jesteśmy ścigani, czy nie popełniliśmy żadnego przestępstwa, czy w ogóle możemy mieć broń. W przypadku, jeżeli chodzi o broń długą, no to po prostu to tam czekamy na mnie pół godziny, czterdzieści minut czy cokolwiek takiego i po prostu już możemy to odebrać i sobie jechać do domu na strzelnicę gdziekolwiek. Natomiast jeżeli chodzi o broń krótką, musimy poczekać w zależności od regionu i tak dalej, bo ja słyszałam, że jest podobno siedemdziesiąt dwie godziny, ktoś mi mówił, że jest pięć dni. Nie wiem do końca, jak to wygląda. Wydaje mi się, że jest bardziej, że jest pięć dni, czyli na przykład jak chcesz, chcecie kupić broń krótką, a nie macie licencji, o których zaraz będzie, czyli po prostu jesteście zwykłymi obywatelami czy rezydentami i tak dalej, i tak dalej, to po prostu może, musicie pójść do, możecie pójść do sklepu, um, zapłacić za tą broń krótką, czyli pistolet, rewolwer, um, i w takim wypadku po prostu po pięciu dniach dopiero możecie ją odebrać. I to nie o to chodzi, że pięć dni was sprawdzają, tylko to jest jakiś taki, um, to jest jakaś taka niby wentyl bezpieczeństwa, że jeżeli idziecie kupić broń, dlatego że jesteście wkurzeni na, na swoich znajomych i tam po prostu chcecie tam, tam powojować, to przez pięć dni się uspokoicie i po prostu kupicie tą broń w należytych celach, a nie ze złości, żeby się na kimś wyżyć. Takie jest tłumaczenie. Um, ale to jakby, no, to, to jest co innego. No ale bez licencji możemy mieć ją w domu, tą broń, możemy, możemy tą broń w jakimś stopniu e, gdzieś tam chodzić z nią na strzelnicę, możemy mieć ją w samochodzie, ale nie możemy mieć jej przy sobie. Żeby mieć przy sobie broń na Florydzie, trzeba mieć licencję tak zwane concealed carry. Jest, są dwa, dwa rodzaje, powiedzmy, noszenia broni przy sobie. Concealed carry i open carry. Czym to się różni? Concealed carry to jest tak zwana broń w ukryciu. Czyli innymi słowy, to po prostu polega na tym, że mamy pistolet, tak, i możemy go mieć przy sobie, czy pistolet, rewolwer, tam właściwie w cokolwiek chcemy. Możemy sobie nawet kałasznikowa ze sobą mieć. Tylko że chodzi o to, że po prostu musimy go tak mm, przy sobie mieć, tak, tak jakby się ubrać, żeby nie było widać, że mamy ze sobą broń. Oczywiście można widać, że, jest, że, że coś wystaje na przykład, czy przy pasie, czy, czy gdziekolwiek tam, czy, czy na przykład tutaj na biodrze, tak, jakoś w tym, w, w, czy, czy gdziekolwiek indziej, tam gdzie będziemy nosić. Natomiast Chodzi o to, że po prostu jak inni ludzie, którzy będą nas obserwować, nie są w stanie zorientować się, że to jest broń. Tylko po prostu widzą jakieś wybrzuszenie, to może być cokolwiek. Um, o tym noszeniu broni za chwilę. Natomiast jeszcze coś takiego jak open carry. Floryda nie jest open carry state, co to znaczy, że możemy nosić broń ze sobą na widoku, tak jak kowboje. Są takie stany, które to robią, są takie stany, które na to pozwalają, natomiast po prostu Floryda jednym z nich nie jest i chyba nigdy nie będzie. Um, jest cały, są cały czas dyskusje, czy concealed carry, czyli broń w ukryciu, czy open carry, czyli broń na wierzchu noszona, to co, jakie są przewagi jednej i drugiej strony. Ja wam powiem tylko tyle, że no, jedna i druga, jedna, jeden i drugi sposób ma swoje plusy i minusy. Plusem podnoszonym na wszelkiego rodzaju szkoleniach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to są głównie tego typu kwestie, że na przykład jeżeli jesteśmy w sytuacji zagrożenia, czyli na przykład jest jakiś napad, jest jakiś atak terrorystyczny, cokolwiek i my mamy ze sobą broń na widoku, czyli open carry, to po prostu jesteśmy pierwsi do strzału. No bo po prostu widać, że jesteśmy uzbrojeni. Natomiast przy concealed carry, no w takim wypadku oczywiście nie widać, czy jesteśmy uzbrojeni, czy nie. Więc to jest jeden z takich powodów, powiedzmy, bezpieczeństwa. Jak mówię, są plusy, są minusy. Ja, jak ludzie różnie na to patrzą, niektórzy są większymi zwolennikami open carry, czyli po prostu broni na widoku, jedni wolą ją nosić w ukryciu, czyli concealed carry, więc po prostu to wszystko zależy jak i gdzie. Natomiast na dobrą sprawę, jednym z problemów, jeden z problemów, powiedzmy, concealed carry jest to, no, że mm, są troszeczkę inne gabaryty. No bo umówmy się, że po prostu broń przy sobie, którą mamy, tak żeby jeszcze nie było widać, no to zależy jak się, jak, jakim się jest dużym człowiekiem, no, w sensie, znaczy nie w sensie charakteru i, i, i godności i ego, tylko w sensie po prostu gaba, gabarytów, bo po prostu no, jesteśmy ograniczeni, że jeżeli chcesz, chcecie coś nosić przy sobie, to żeby tego nie było widać, no na dobrą sprawę, no zostaje nawet dziewięć milimetrów czasami nie jesteście w stanie nie, gdzieś tam schować, po prostu jesteście skazani na jakieś takie maleństwa, yy, bo po prostu, no inaczej to jest, no to jest bardzo nieprzyjemne, tak, no, no, no nie ma jak to, nie, nie ma jak tego zrobić. No są ludzie, którzy oczywiście kombinują. Zaraz się zapytacie, czy można nosić w plecaku. Tak, można nosić w plecaku, tak można nosić w torebce, tak, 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 tak. Natomiast no wiadomo, że jeżeli ta broń ma być gotowa do użycia, no to raczej się ją nosi jakoś tam przy pasie. Z tego też tytułu to jest pierwszy szok dla wielu ludzi, którzy po prostu mają do czynienia z concealed carry, że będzie trzeba czasami w ramach bycia uzbrojonym wiecznie, no to trzeba się bardzo często zmienić nawet sposób ubierania się. Czyli na przykład jeżeli lubiliście panowie na przykład wkładać koszulę w spodnie, no to na dobrą sprawę trzeba będzie już tą ze spodni wyjąć na przykład, trzeba się poświęcić albo włożyć na przykład dwa numery większą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Już szczególnie na Florydzie to jest, to jest skomplikowane, bo umówmy się, że strojem powiedzmy stanowym, tak jakby ludowym, folklorystycznym, to są klapki, koszula i, i krótkie spodenki, bo umówmy się, że po prostu tutaj jest gorąco przez Przez jedenaście miesięcy w roku właściwie, no dobra, dziesięć, niech będzie, że jest taki naprawdę upał, więc po prostu tutaj trzeba jeszcze się bardziej nakombinować, no bo w tych zimniejszych stanach czy gdziekolwiek indziej, no to po prostu wiadomo, że, że tam jakby więcej warstw ubrania to można coś tam zrobić. Natomiast no to mniej więcej tak wygląda. Dobra, jak można w ogóle to concealed carry e, otrzymać? Bo jak mówiłam, open carry, czyli broń na widoku w, w, na Florydzie nie wolno, nie, nie wolno tego robić. Chyba że po prostu, mówię, jesteście gdzieś tam sobie w domu, czy gdzieś tam na swojej posesji, to sobie możecie chodzić z bronią na widoku, albo, ale no to, to, to za chwilę, gdzie broń na widoku można posiadać, a gdzie nie. Jeżeli chodzi o miejsca publiczne, mówimy tu tylko wyłącznie o concealed carry, czyli e, po prostu na takim um, broni w ukryciu. Żeby otrzymać, to trzeba zrobić licencję na to. To nie jest jakoś tam specjalnie skomplikowane, wam mniej więcej powiem, jak to wygląda. Z tego, co się orientuję, trzeba mieć dwadzieścia jeden lat. I trzeba, u, trzeba pójść na taki kurs. Taki kurs, on to jak mówiłam kiedyś, ja Wam kiedyś wspominałam na, w ogóle na temat concealed carry, dawno, dawno temu było i mówiłam to dość chaotycznie, nie to, że teraz nie mówię chaotycznie, ale wtedy mówiłam już mega chaotycznie. Mianowicie chodzi o to, że po prostu trzeba pójść na taki kurs, on kosztuje tam w zależności, jak tam traficie, przy każdych strzelnicach, jakichś szkół, szkółkach tego typu jest, od trzydziestu do stu dolarów. To tam zależne, zależnie od po prostu nastroju, czasem nawet na Grouponie można znaleźć jakieś takie um, tanie te kursy. Trzeba pójść na taki kurs, właśnie mając dwadzieścia jeden lat. I na tym kursie powiedzą Wam różne takie rzeczy, właśnie jak tą broń używać, jak jej nie używać i różne tego typu kwestie, różne prawa, zasady, um, które tym rządzą. I na tym kursie także, um, no nie wiem, nawet nie tyle, że sprawdzą, no sprawdzą Waszą umiejętność posługiwania się bronią. Um, ta umiejętność posługiwania się bronią, to Wam powiem, że to jest taki trochę śmiech na sali, bo um, według prawa Florydy wiecie, ile musicie wystrzelić nabojów z, um, z broni, żeby udowodnić, że posługujecie się bronią na tym kursie? Słownie jeden. Ale proszę się nie przejmować, te kursy to po prostu takie bywają po prostu y, takie miłe i, i, y, i szarmanckie i po, pozwalają na przykład wam, wam wystrzelić pięć. Nawet nie chodzi o to, żeby gdziekolwiek trafić, tylko po prostu, żeby wziąć y, pistolet, czy tam rewolwer, czy co oni tam będą pokazywali i wystrzelić jeden nabój. Czy tam kilka innych. I to jest wszystko. I y, mamy, ma, dostaje się taki certyfikat później, Um, który pozwala po prostu na, na wyrobienie sobie właśnie tego concealed carry, licencji, bo to nie jest koniec. Um, Jakby. Później trzeba pójść do urzędu, znaczy w ogóle umówić się na spotkanie w urzędzie. Um, Tam znowu przyjść z tym certyfikatem, trzeba przyjść z, z, oczywiście z dokumentami i tak dalej, i tak dalej. I trzeba także, jeżeli się było karanym, to trzeba w ogóle przynieść informację, dlaczego się było karanym i tak dalej, i tak dalej. O ile po prostu w tym, podczas tego kursu tego nie wyczaili, bo oni tam też sprawdzają przeszłość kryminalną, czy się nie jest poszukiwanym i tego typu kwestia. No ale tam jakby przy tym certyfikacie, przy wydawaniu tego certyfikatu to sprawdzają o wiele bardziej.
Do tego po prostu trzeba zapłacić pieniążka, bo oczywiście nic nie jest za darmo, więc oprócz tego kursu trzeba zapłacić, aktualnie chyba jest sto dwanaście dolarów, bo się doszukałam. I jeżeli się nie jest, nie, nie jest urodzonym obywatelem U S A, to znaczy, że się po prostu nie urodziło się tutaj, no to w takim wypadku trzeba przynieść albo zieloną kartę, albo cokolwiek, jakiś tam inny papier, który nas uprawnia w ogóle do, do mieszkania tutaj. Czy to jest certyfikat naturalizacji, czy to jest, czy to jest właśnie zielona karta, czy to jest paszport. Po prostu trzeba udowodnić, że się jest tutaj legalnie. Oni to niby sobie sami tam mogą sprawdzić, no ale, no ale trzeba to przynieść. No i następnie mm, oni tam robią zdjęcie, on się taką aplikację wypełnia. Yy, I już. I właściwie później to się, później oni przysyłają ten ka-, ten taki, ten plastik pocztą, z tym, że, ym, na to się czeka. Na to się czeka nawet do trzech miesięcy, yy, żeby przysłali ten, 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 to, to, ten certyfikat. Um, znaczy ten, nie certyfikat, tylko ten concealed carry, to, ten taki plastik, no mówię, tak jak prawo jazdy wygląda, czy jak polski dowód osobisty. I to tak, no niektórzy ludzie dostają po kilku tygodniach, niektórzy tam właśnie do, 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 po dziewięćdziesięciu dniach, w zależności od tego, jakie jest obłożenie. W tym momencie jest dość sporo obłożenie, z tego co się orientuję, bardzo dużo ludzi sobie to wyrabia, bardzo lu-, dużo ludzi chce być uzbrojonym oficjalnie, legalnie i bez problemu. To, ym, ta, y, ten ke-, concealed carry, ta licencja jest war-, ważna siedem lat. Odnowienie podobno gdzieś tam się doczytałam, że kosztuje dwadzieścia dwa dolary. Nie wiem, ale to prawdopodobnie coś tam kosztuje. Tam trzeba znowu pójść, to trzeba sprawdzić, czy, czy wszystko jest w porządku, e, czy nas nie, czy żeśmy nic nie popełnili, żadnych przestępstw i czy po prostu dalej mo-, możemy coś takiego robić. I to tak na dobrą sprawę jest tyle. Posiadając ten, mm, posiadając ten plastik, możemy prawnie po prostu nosić ze sobą broń. Em, jak mówiłam, ta broń musi być zawsze schowana. Ta broń, nie, nie, nikt nie może podejrzewać na dobrą sprawę, że taką, że w ogóle cokolwiek mamy. Czy to jest kabura, czy ona jest tutaj, czy tutaj, to, to już jaka jest wasza wolna wola, bo to ludzie kombinują, e, różnego typu, czy na przykład niektórzy przy kostce gdzieś noszą, tam kom-, kombinatoryka jest stosowana. Em, więc, em, więc to jest, to jest istotne. To za-, dobra, zapytacie się, no dobrze, ale jeżeli przykładowo pójdę sobie do sklepu i mam broń przy pasie, em, jest ukryta, tak, na przykład. Em, ale sięgam po, mm, jakąś tam, powiedzmy, po rolkę papieru toaletowego gdzieś tam stąd, albo na przykład po zgrzewkę wody mineralnej, e, która sięga tam gdzieś na samej, na samej górze i staje na paluszkach i mi ta koszula tam podejdzie i wszyscy zobaczą broń, to czy coś mi może grozić? No nie, no bo jeżeli to nie było intencjonalne okazanie broni, no to to po prostu to jest przypadek. Może się zdarzyć, że ktoś zadzwoni po policję i się zapytają, ale, yy, yy, bo to, bo to się zdarza, ale na dobrą sprawę to nie ma najmniejszego problemu, nie, proszę się tym nie denerwować, więc to proszę się nie, nie, nie przejmować. Mm, są takie różne błędy, które ludzie popełniają w ogóle przy, przy, przy noszeniu broni, w ogóle przy pasie, mm, przy noszeniu broni jako concealed carry. To są mniej więcej takie rzeczy, że na przykład cały czas poprawiam koszulkę, Albo cały czas się tam bawią tą bronią, czy na pewno ona jest tutaj, czy na pewno ona jest. Tego też nie wolno robić, no bo na dobrą sprawę to tak jakbyśmy, jakbyśmy pokazywali wszystkim naokoło, że tą broń mamy. No i nie powinno się ogólnie rzecz ujmując rozpowiadać na lewo i prawo, że się broń posiada. No to jest, to jest chyba dość jasne i oczywiste, tak? Tą broń, jak, jak się ją wykorzystuje po prostu w sensie obrony własnej, zapraszam do odcinka poprzedniego, ten prawo Stand Your Ground, no bo to zazwyczaj po to, żeby jakby móc powołać się na to prawo, tą broń nosimy przy sobie, tak? No bo jeżeli chodzi o, o dom i inne takie obiekty, powiedzmy, no to jest inny temat. Natomiast i bardzo zapraszam, że jeżeli ktoś ma jakieś takie pytania w kwestii w ogóle używania broni w samoobronie, to zapraszam do tamtego odcinka, bo tam mi się wydaje, że to dość jasno wyjaśniłam. Um, jeżeli chodzi właśnie o noszenie broni, bo czasami ktoś mówi, no, no dobrze, no ale to jest ukryta broń, czy ja mogę gdzieś nosić broń na wierzchu, tak jak są kowboje, albo widzę w jakichś filmach, że coś tam. Um, możesz nosić broń na wierzchu, na przykład w swoim domu. Możesz broń nosić na wierzchu, na przykład jeżeli pójdziecie do jakiegokolwiek gun store, czyli do sklepu z bronią, to zobaczycie, że wszyscy panowie którzy, i panie, którzy tam pracują, zazwyczaj są pod bronią, normalnie mają, mają broń przy pasie i ona jest open carry, czyli po prostu jest na widoku, nawet nie jest, nikt się tam nie bawi w żadne, w żadne koszulki, w żadne zakrywanie. Z czego to się bierze? Po prostu wolność, wolność domku w swoim domku, czyli na przykład y, pracodawca może zarządzić, że na przykład u niego w bizne, na, u niego w sklepie, czy u niego w różnego rodzaju miejscach można po prostu tą broń nosić na widoku. Pracownicy mogą nosić na widoku, tak najczęściej jest właśnie w różnego, sklepu, w różnego typu sklepach z bronią i tego typu spraw. Wy, wy jako pracodawcy na przykład w Stanach Zjednoczonych możecie sobie tak powiedzieć, że na przykład ja w, na, w swoim sklepie albo w swoim jakimś tam biurze będę nosić broń na widoku i nic wam do tego. I to możecie robić, bo to jest jakby włas-, wasze własne. Możecie w domu, w domu to możecie w ogóle nago chodzić i w ogóle tylko z tą bronią. No, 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 to nie ma najmniejszego problemu. Natomiast um, poza, jak mówimy, to concealed carry to są raczej miejsca publiczne, tak? Czyli, czyli gdzie możecie spotykać innych ludzi, których generalnie nie zaprosicie. No i tyle by było na temat po prostu licencji. Pierwsza rzecz to właśnie chyba najdziwniejsza jest to, że właśnie open carry, czyli po prostu broń na widoku jest na Florydzie nielegalna i proszę się naprawdę, proszę naprawdę się tego pilnować, dlatego że są sytuacje um, różnego rodzaju, że po prostu jeżeli byście mieli broń na widoku, poszli na miejsce publiczne, to prawdopodobnie policja by natychmiast przyjechała e, i zapytała się, co się dzieje. Aha, jeszcze jest jedna kwestia, że ta concealed carry, czyli ta, ta licencja, ten plastik, o którym mówiłam, jak sobie to wyrobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, uprawnia Was do różnych rzeczy. Na przykład jak mówiłam, że na przykład kupujecie broń krótką, kupujecie broń długą i przy broni krótkiej musicie czekać pięć dni na to, żeby ją odebrać ze sklepu. Jak już za nią zapłacicie i za wszystko, to musicie pięć dni poczekać, żeby wam złość przeszła. A natomiast jeżeli posiadacie concealed carry license, czyli tą, tą licencję właśnie na, na broń noszenia w ukryciu, to w takim wypadku pójdziecie sobie normalnie do, do sklepu, pokażecie tą licencję i właściwie po, po tym tylko sprawdzeniu ten background check zrobią i, i będziecie ją mogli odebrać praktycznie tego samego dnia. Więc to Czasami niektórzy ludzie to robią. Znam jednego takiego człowieka, który to zrobił, to, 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 tą concealed carry po prostu po to, żeby mu było wygodniej kupować broń, żeby nie musiał czekać. Natomiast no, nic więcej z tego, nic więcej z tego nie wynika. Oczywiście ten, ten, ten dokument ze sobą należy nosić, okazywać, jeżeli ktokolwiek poprosi, policja może się to zapytać, jeżeli zobaczy, że macie broń ze sobą, a jeżeli na przykład nosicie broń ze sobą, a nie macie concealed carry license, no to się mogą zacząć problemy. Um, I teraz jeszcze, jeszcze jest, jest jedna taka informacja. Czy jest jakiś, jest jakiś powód, dla którego nawet mając concealed carry nie powinniście broni nosić ze sobą? No tak, możecie się bardzo łatwo domyślać, że nie powinniście nosić concealed carry, że nie powinniście nosić ze sobą broni w momencie, jak na przykład zamierzacie pić. Bo jeżeli po prostu policjant was złapie pod wpływem i dojrzy, że macie broń w ukryciu, znaczy jakoś tam się jakby mm, okaże to, czy to ktoś doniesie, czy cokolwiek takiego, no to powiem szczerze, że będzie problem i to będzie bardzo duży problem. Dlatego to troszeczkę jakby naświetla może Wam ten pro, naświetla Wam tę, tą kwestię, dlaczego na przykład bardzo dużo strzelani zdarza się w jakichś barach czy w czymś takim, bo, bo bardzo dużo ludzi nawet jeżeli ma prawo do broni, to jak idzie do, do baru, to jej nie zabiera. To jest tak jak po prostu jakby się, jak się szło, idzie się pić, to naprawdę nie, nie zabiera się ze sobą samochodu, tylko się liczy na taksówkę. Więc troszeczkę to tak wygląda, bo naprawdę to jest karane i to jest, i to, to, no, to, to może nie być wesołe, tak. Um, więc jak podsumujmy, jeszcze concealed carry to jest noszenie broni przy ciele, przy sobie. To nie jest samochód, to nie jest dom, to jest przy mnie, na ciele. To są właśnie torebki i, i plecaki też, bo to jest jakby przy ciele. Są takie specjalne w ogóle torebki dla pań z takim specjalnym miejscem właśnie na, na ukrycie pistoletu czy rewolweru. Natomiast powiem Wam, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o to, to ja tego specjalnie nie polecam, bo się, bo zdarzają się takie sytuacje, tak jak możecie się domyślać, że po prostu przy, przy, przylatuje jakiś taki niemiły pan i po prostu wyrywa torebkę. No i jak złodziej wyrwie torebka, tam klucze, portfel, może jeszcze z dokumentami, z adresem, pieniądze, karty kredytowe, jeszcze broń, to dla niego to jak święta, jak święty Mikołaj. Więc, więc to jest raczej odradzane, tak? Bo lepiej po prostu, żeby ta, ta broń była naprawdę nie, nie w takim miejscu, żeby można to było wyrwać. Zresztą według statystyk, kiedyś, była, kiedyś miałam taką dyskusję na temat tego, jaki procent broń jest wykorzystywany przez przestępców, czy ona jest nabyta legalnie, czy ona nie jest legalnie i tak dalej, i tak dalej. Bo wiecie, jaki jest mit, że po prostu, że broń, która jest użyta podczas przestępstw, jest nabyta y, nielegalnie, tam gdzieś od różnego rodzaju tam jakichś rzezimieszków, gdzieś w ciemnych zaułkach. To nie jest do końca prawda. Jest bardzo duży procent broni, ja teraz nie powiem, czy to jest sześćdziesiąt czy czterdzieści procent, ale naprawdę poważny, poważny procent broni użyty w różnego rodzaju przestępstwach, czy to napady, czy zabójstwa, to jest broń, która została nabyta legalnie i skradziona. Na przykład właśnie ktoś się włamał i ukradł, ktoś porwał torebkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to trzeba tego pilnować. Jeszcze jest jedna kwestia, na przykład ktoś się mnie pytał, że po prostu o to, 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 to możemy mieć broń i właściwie nikt nie wie, czy mamy tą broń, czy nie mamy. No to nie jest takie misie pysie, bo po prostu broń rejestrowana z numerem, nie pamiętam jak z długą, ale z krótką na pewno jest po prostu numer konkretny, jest przypisany do waszego imienia i nazwiska, więc yy, raczej ktoś wie, że macie broń. Um, Więc tyle wygląda, jeżeli chodzi o licencję noszenia broni przy sobie, yy, czyli broni w ukryciu. Przypominam, concealed carry, dwadzieścia jeden lat. Um, jeżeli ktokolwiek jest fascynatem broni, w ogóle myśli o broni, to bardzo zachęcam w ogóle pójść na kurs concealed carry. To nie jest specjalny wydatek, a można się w ogóle dowiedzieć, czy nam to pasuje, troszeczkę, troszeczkę się zaznajomić z teorią i tak dalej, i tak dalej. Nikt Wam po tym kursie, o którym mówiłam na samym początku, nie każe wyrabiać tego papieru, tego całego plastiku. To jest jak pójście na kurs na prawo jazdy, nikt Wam nie każe podchodzić do egzaminu, tak? Nikt Wam nie każe robić tego następnego kroku. A to jest bardzo fajne, jeżeli chodzi właśnie o wszystkich ludzi fascynujących się bronią, interesujących się tematem, pójść, zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. I, i szczególnie dla, dla dziewczyn, to powiem Wam, moje drogie koleżanki, proszę, jeżeli myślicie, że Wy tam będziecie jakby jedyne dziewczątka, kaczątka, to będziecie, to jesteście, będziecie w dużym błędzie, bo bardzo dużo właśnie dziewczyn chodzi na takie, na takie kursy. Panowie bardzo często już tam już od samego startu gdzieś tam sobie wyrobili, gdzieś tam na początku, na poziomie, na poziomie koledżu, czy gdziekolwiek tam na samym, w, na samym początku swojej drogi życiowej um, i bardzo dużo uczestników na tym kursie to są właśnie, to są właśnie kobiety. Szczególnie ostatnio, bo tak jakoś tak się zabrało, takie jest, ma, ma się wrażenie takiego trochę niebezpieczeństwa na ulicach, więc bardzo dużo e, podobno właśnie dziewczyn um, uczestniczy w takich kursach, uczy się, informuje i tak dalej, i tak dalej, bo na tych kursach też, info, też można dostać informacje, e, jak na przykład zapisać jakieś szkolenie, jeżeli ktoś by chciał sobie um, nauczyć się w ogóle strzelać z tej broni i tego typu kwestie. Ale jak mówię, ten kurs w ogóle Wam nie daje umiejętności takiego strzelania, no bo to trzeba raz wystrzelić i no dobra, no parę razy, to zależy jak kurs pozwoli, ale według prawa Florydy wystarczy raz wystrzelić w ogóle z broni, żeby mieć zaliczony kurs. Um, więc, um, więc jeżeli byście na przykład chcieli coś więcej, to proszę się nie martwić, są możliwości, żeby się o tego dowiedzieć. To nie jest tylko, że to z ojca na syna, w jakichś tam pokoleniach na pokolenie, tylko po prostu jest jakaś magiczna wiedza szamańska, no, tylko normalnie to jest dostępne. Oczywiście trzeba za to zapłacić, jeżeli ktoś ma ochotę. I bardzo polecam uczenie się od specjalistów, po prostu, bo wy skorygują Wam od razu postawę, skorygują Wam mniej więcej, jak macie, jak macie tą broń trzymać w ręku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc, więc to nie jest takie głupie.
Możliwości, jeżeli chodzi o na Florydzie, jest mnóstwo. A już naprawdę zalecam i zachęcam, że jeżeli ktokolwiek mieszka na, z Was na Florydzie, jeżeli ktokolwiek z Was myśli o noszeniu broni przy sobie, to bardzo, bardzo jakby zaklinam wręcz po prostu, zaznają, poznajcie tą broń, wystrzeli, postrzelajcie na, na strzelnicach wszędzie tam, gdzie możecie, po to, bo na dobrą sprawę, jak co do czego przyjdzie, jeżeli kiedykolwiek musielibyście się bronić, oby nie, to na dobrą sprawę yy, stres Was zje i to powinna być po prostu pewnego rodzaju automatyka. Kupienie broni to jest jedno, a umiejętność jej obsługiwania to jest zupełnie co innego. Więc, yy, więc tylko tyle. Mam nadzieję, że Wam się to podobało, że jeżeli macie jakieś pytania, postaram się na nie odpowiedzieć. Jak mówię, ja nie jestem fachowcem, prawnikiem um, i strzelectwo to jest takie, powiedziałabym tam, gdzieś tam chodzę, coś tam robię, ale ja nie jestem jakby jakimś wielkim znawcą tematu, ale jeżeli po prostu będziecie mieć jakieś pytania, mam nadzieję, że będę mogła na nie odpowiedzieć, więc dajcie znać w komentarzach. No i do zobaczenia niedługo. Życzę Wam fantastycznego dzionka. Buziaczki, pa pa!